Cześć wszystkim. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj, słuchajcie, znajdujemy się w Messerschmitcie w czasie drugiej wojny światowej i będziemy sobie strzelać do innych samolotów. Jest to oczywiście ił Sturmovik w wersji właśnie na V R-a. Muszę Wam powiedzieć, że jest świetnie zrobiony. Wszystkie detale są niesamowicie tutaj oddane. Poczucie siedzenia w kabinie jest, że tak powiem, niesamowite. Wykonanie tego samolotu jest coś no, po prostu poprawne, bardzo, bardzo mocnym tego słowa znaczeniu. Odczucie zlotu tak samo. No i co? Słuchajcie, no, wymyśliłem sobie coś takiego dzisiaj, że polatam sobie w takiej jakby dowolnej potyczce, w której ustawiłem sobie losowy, losowych, losowe samoloty przeciwnika, no i losową też, że tak powiem, trudność ich, czyli umiejętności danych pilotów. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, następną rzeczą jest to, że yy, chciałoby się rzec, że kurde, czego nie siedzisz w Spitfire'rze na przykład, nie? A to dlatego, że w wersji podstawowej nie ma Spitfire'a, można latać po stronie rosyjskiej albo po stronie niemieckiej. Yy, po rosyjskiej te samoloty akurat, które tam są dostępne, te pierwsze jakoś mi się tak nie podobają. Wydaje mi się, że bardziej klimatycznym samolotem jest właśnie ten Messerschmitt. No i co? Zaczynamy. Czekajcie. Odpauzujemy sobie. I puśćmy tu jakąś muzyczkę. O, dostał. O, zobaczcie, że się dymi. Wyskoczył pilot. Pali się.
Dobra, jednego mamy na koncie. O kurde. Ktoś do mnie strzela. Mamy kolejnego. Na ogonie w dodatku. Muszę zanurkować, nabrać prędkości. Nie wiem, co to za samolot siedzi mi na ogonie. Ale nie jest wesoło. Na szczęście samolot na tyle oberwał, że mogę normalnie kontynuować. Nie ma to wpływu na lot. Spróbujemy, słuchajcie, zrobić pętlę i zobaczyć, co to taki oskurkowaniec. Nie no. Widzicie te dziury w szybach? To jest właśnie to. Nie wiem, czy dam radę mu uciec. Być może to będzie już mój koniec. Ale jeszcze tak łatwo się nie poddam. Jak jeden. O cholera. Po mnie. No i tak to, słuchajcie, wygląda. Do następnego. Coś jeszcze pokręcę.
Tail and Charlie in the boiling sky.